Siemanko widzowie, z tej strony Igor i gramy w Stumble Guys. Gramy w Stumble Guys. Trzy rundeczki zagramy i próbujemy wygrać. To już nie będzie gra na botach. Samemu gram. To będzie normalna gra. To nie będzie na botach. Dlatego mogę nie wygrywać, ale spróbuję dla was wygrać kilka rundek. A jakby co widzowie, nie wiem, kiedy się pojawi odcinek z serii Minecraft, bo teraz naukę mam, bo jestem widzowie w czwartej klasie. Ja mam sporą naukę, tylko tego odcinka wam nie mogę obiecać. Tym jest problem, bo ja mam bardzo sporą naukę teraz. Jakbym nie miał nauki, to by codziennie był ten odcinek, ale mam naukę. Żeby też zdać, bo chcę zdać, widzowie. Nie będzie dla was ciągle odcinków. Też mam sprawy. Więc temu nie będzie. Więc widzowie, będzie bardzo rzadko te odcinki. Będę próbował je nagrać dla was. Będą rzadko, może się pojawi przy dobrych wiatrach jutro. Się pojawi odcinek z tej serii. Ale chyba na pewno się pojawi. Spróbuję dla was, żeby się jutro pojawił. Tak o godzinie 15. Specjalnie to zrobię, żeby się dla was pojawił ten odcinek z Minecraft. Dziękuję wam widzowie za 25 subów. Było wcześniej 31, teraz jest 25. Bardzo dziękuję za te suby. Nie wiedziałem, że mnie tak polubicie. Wcześniej miałem jednego subskrybenta, później dwóch, a nagle wystrzeliło to. Nie wiem jak, widzowie. Bardzo wam za to dziękuję. Hehe, trolling. Ui. Jak ja lubię trollować swoich. Ui. Hi. Oj. No. No.
No. No. Hehe. Nie. Hehe. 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 Game boy. Sure. Papa. Ła. Dum. Dum. Bum. Bum, bum, bum. Papa. Budu. Bum. Budu. Widzowie, wygrywamy to. Wygrywamy to. Wygramy. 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 Szu. Bomba. Wygramy. Wygramy. Oj. Wypadek przy pracy, to się wyklepie. No, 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 no. Yeah. Down boy. Widzowie, takie rundki łatwe to ja mogę grać. To jest dla mnie takie rundki to jest S. O nie, serio. Jak ja to nienawidzę na finał. No nic. A i widzowie, nie będą się pojawiać odcinki z kamerką, bo niestety nie mam jeszcze kupionej kamerki do nagrywania. Ale kiedyś zaczną się nagrywać z kamerką filmy. Na razie nie, bo jeszcze nie mam kamerki właśnie do nagrywania. Nie! Nie, było tak blisko, tak blisko. Wygrał. Wygrał jakiś gościu. Wygrał jakiś gościu. Niestety. Wygrał jakiś gościu, co sobie w pokoju. Niam, niam, niam.
Jak wam widzowie dzisiaj minął dzień? <coughs> Było mi bardzo super. Byłem dzisiaj w kościółku i sprzedawałem. Sprzedawałem kremówki papieskie w kościółku. Sprzedawałem, pani moja od religii mnie zaprosiła do tego. No i dostałem zerowe. Za to, że pomogłem sprzedawać. Widzowie, napiszcie w komentarzach, gdzie mieszkacie. Albo napiszcie w komentarzach, gdzie mieszkacie. Albo wieś, albo miasto. Ja mieszkam w mieście takim małym, które się nazywa Zgierz, które leży w Łodzi. Kurde. Serio, to widzowie teraz specjalnie nie robię, żebym ja tego nie przeszedł. No, ale dawno się nie grało. Oh shit. Nie. I się odpadłam. I dupa. To następna runda. Nie, jak można odpaść na taką prostą. Widzowie, wiecie co mówi Ronaldo, kiedy trafi gola? Hehe. Ścigaj się do mety, serio. Na tej mapie mam się ścigać do mety. O. Jestem. Aha. Jest. Hehe. Nie. Ucieczka. Widzowie, napiszcie w komentarzach jeszcze, czy lubicie taki film, który się nazywa Harry Potter. Bo dzisiaj od godziny 20 na TV8 będzie lecieć Harry Potter. Na ósemce będzie lecieć Harry Potter i Insygnia Śmierci. Część pierwsza. Ja tam widzowie obejrzę Insygnia. Ja lubię Harry'ego Pottera oglądać. Ja tam Harry'ego lubię oglądać, bo jest fajny. Tak Insygnię Śmierci najbardziej lubię.
O tak! Lost Stumble. Lost Stumble? A Bóg wie. Ale dostałem laga. Ping. Ała. Hie, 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 wszyscy przeszli. To nic, czekamy na następną rundę, która będzie... Honey Drop! Boże, ten tryb mam bardzo rzadko. A ten tryb uwielbiam. Dun, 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 dun. Gdzie? Nie. Widzowie, zabijcie mnie w komentarzach. Co ja zrobiłem? Dobra, widzowie, jeszcze jedna rundka i koniec. Co ja zrobiłem? Nie. Co ja najlepszego narobiłem, widzowie? Co ja najlepszego narobiłem? Co ja najlepszego narobiłem? No nic. No nic. Ostatnia rundka i koniec. Ping round. Ping round. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. S.
Ez? Ezunia. Ezunia z wami. To było bardzo proste, co zrobiłem. To jest bardzo szybko się nauczy takich trików. Daba, daba, daba. Się będę, daba. Dajcie Block Dasha na koniec. O. To będzie super slide, super slide. Mogli dać Block Dash, żeby na samym końcu był Block Dash. O, ja będę zadowolony z Block Dasha. Bo Block Dash jest mój ulubiony tryb. Widzowie. Mój najulubieńszy tryb na świecie. To jest. Będę, będę, będę. Tak, drugi. Król Lew. Małe cięcie. Już jesteśmy, widzowie, na linii. Wracam z małe cięcie, ale zaraz będzie następne cięcie małe. Serio Lavaland. Nie. Chciałem Block Dash. No Block Dash. Widzowie, nauczcie się. Stójcie na jednym kamieniu długi, długi czas. Tak to. Możecie sobie przeżyć dłużej. Tak to będziecie sobie iść powoli. Nikt was nie zepchnie z góry. Bo jesteście na dole. Tak jak ja. O, co? Tam był blok, dobra, widzowie. Nie wiem, co się stało, ale dziwna manianka. Serio. Reklama. Dobra, widzowie. To żegnam, pa. A, widzowie, zapomniałem włączyć. Papa, widzowie, papa.